Do polędwiczki w porach potrzebujemy dwa duże pory, dwie polędwiczki wieprzowe, dwie łyżki musztardy granulowanej, dwie łyżki miodu, dwie łyżki ziół oraz dwie łyżki soku z cytryny. Zaczynamy od marynaty. Musztardę mieszamy ze składnikami, miodem, ziołami i sokiem z cytryny. Gotową marynatą polewamy polędwiczki. I wkładamy je do lodówki na 2 godziny. A my w tym czasie zabieramy się za pory. Pora nacinamy wzdłuż. I dzielimy go na listki. I tak samo robimy z drugim porem. Po obraniu wrzucamy listki do wrzącej, osolonej wody i zostawiamy je na 2 minuty. Miękkie listki pora wyciągamy i płukamy pory w zimnej wodzie. Po 2 godzinach zawijamy polędwiczki w liściach pora.
Polędwiczki wkładamy do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni na około 45 minut. Po upieczeniu nasze polędwiczki są gotowe. Smacznego!